Powiemy Wam troszkę o naszym szkolnym stroju, gdyż został, e, jako narzędzie opresji został wymyślony w dwa tysiące szóstym roku e, w ramach zasady uczeń uczniowi wilkiem e, przez ówczesnego przewodniczącego Rady Młodzieżowej Bartka Gellnera.
Tak, ze względu na sytuację geoodzieżową nastąpiła próba połączenia polskich tradycji przedwojennych oraz kultury Orientu. W ten właśnie sposób powstała elegancka marynarka z wysokogatunkowego wietnamskiego sztruksu z logiem szkoły.
Warto wspomnieć, że nasz strój... Warto wspomnieć, że nasz strój łączy w sobie garnitury reprezentacji Polski, mundurki śląskich technicznych zakładów naukowych, a także stonowanie i dyscyplinę rodem z Rybnickiego Liceum Urszulanek.
Prawdopodobnie strój szkolny ma też inne zastosowanie. Ostrzega on z daleka Bogu ducha winnych przechodniów, a także wszelakie instytucje kultury, że oto nadciąga grupa uczniów bezkompromisowych, bezprecedensowych i w ogóle wszystko bez.
No ale jak wiadomo, wszystko co dobre kiedyś się kończy. No i po burzliwych prośbach uczniów w końcu bardzo szybko po dziesięciu latach stare mundurki zastąpiły nowe mundurki. Jak się okazało, po prostu w fabrykach zabrakło sztruksu. I właśnie w ten sposób macie okazję zobaczyć ten wspaniały nowy mundurek Słowaka.
Ale czy jest lepszy? Przekonacie się sami. No, z naszych doświadczeń możemy powiedzieć, że zapewnia wielki komfort termiczny. W lecie jest wam za gorąco, a w zimie za zimno. Także jeżeli chodzi o średnie samopoczucie ucznia, o samopoczucie ucznia, to jest świetne.
Bardzo dobrze.
Tak, w dodatku wykonana jest z nieznanego światowi nauki materiału. Przypuszcza się, że powstał po długim, bardzo długim i bardzo burzliwym spotkaniu chemików oraz fizyków.
No i w dodatku każda marynarka jest świetnie spersonalizowana w ten sposób, że nie robią różnicy dodatkowe kilogramy bądź nagła utrata wagi. No i takie są generalnie zalety naszego stroju szkolnego.
Ale czym właściwie jest strój szkolny?
No pytasz, a wiesz. Strój szkolny to e, oczywiście osławiona marynarka, <clears throat> krawat, o którym powiemy więcej przy okazji kursu jego wiązania, na który zapraszamy potem. E, biała bądź jasno-niebieska koszula bez wzorów, dziur, przetarć, zachowana we w miarę schludnym stanie,
W miarę schludny stan.
wyprasowana przy trzecim pianiu koguta i okacona chorzowskim powietrzem, preferowalnie włożona w spodnie.
Nie, nie, wiesz co, bez przesady z tymi spodniami, bo spódnicę też można nosić.
No i wisienka na torcie, awangardowe, lecz zgodne z przepisami spodnie.
Nie, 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 nie. Spodnie nie, możemy nosić spódnicę.
Tak, można też nosić spódnicę.
No, ale strój strojem, a moda rządzi się własnymi prawami. Zapraszamy na krótki pokaz mody.
E, po, pozwólcie, że zapowiecie dwie pierwsze osoby, bo ja muszę tutaj wziąć w nim udział.
<laughs> Oczywiście, więc e, mówiąc o pokazie mody, należy przedstawić kolekcje, które możemy ujrzeć w tegorocznej modzie słowakowej. Pierwszą modą jest polówka oraz krawat jako nieśmiertelne połączenie w kanonie słowakowej mody.
Brawa dla Hani Kubiec.
Proszę się przejść po wybiegu. E, trzeci.
Yy, następnie homonto na szyi, zmora pierwszoklasistów. Dopilnujemy, żeby tak się nie stało. Gdzie jest homonto?
Jest homonto? Nie ma homonta.
Homonto wiąże homonto, nie ma go.
Ale sobie wyobraźcie, taki krawat, tak wygląda homonto na szyi. Nie powinno się tak robić.
To jest niepoprawne wiązanie w każdym razie.
E, a ja właśnie wróciłem z wakacji, gdzieś w jakichś odległych krajach.
Tomek właśnie przedstawia kolejną kolekcję, sen o wakacjach. Może minęła, ale czemu o nich od razu zapomnieć?
Dokładnie. E, tak, następną osobą będzie e, kolekcja zimowa. E, jak dobrze wiemy, w naszej szkole nie zawsze można nosić sweter e, na koszuli, ale jak, jak na to wychodzi, to regulaminowe jest noszenie go pod koszulą. Więc e, jest to,
Dlatego golf pod koszulą jest ledwie legalną możliwością ochrony przed zimnem.
jest to tak zwana adaptacja. E, a teraz zapraszamy, e, zapraszamy e, typową uczennicę naszej szkoły,
Teraz zapraszamy kamuflaż na ucznia.
bo jak się okazuje, wcale nie jest ona obecną uczennicą, a nauczycielką, więc uważajcie na korytarzach.
A teraz, kiedy wszyscy myśleli, że szkolny gimnazjalny sweterek odszedł do lamusa w dobie reformy.
On powraca w odmienionej formie. Oto piękna vintage stylizacja z przerobionego mundurka szkolnego gimnazjalistów. E... No i to by było chyba na tyle z naszego skróconego pokazu mody. E, modeli nam zabrakło. Ale jakbyście chcieli, to kontakt u mnie.
I na szkolnych korytarzach można będzie ujrzeć przedstawione kolekcje.
Na szkolnych korytarzach. To były dwa akty z trzech naszej pięknej tragikomedii. Na trzeci zapraszamy w przyszłości.